Czy kierujący rowerem może wyprzedzać jadące powoli pojazdy z ich prawej strony? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji, kierując samochodem osobowym, możesz wjechać na most? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji wolno ci zawrócić na widocznym skrzyżowaniu? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji migający sygnał świetlny ostrzega o występującym niebezpieczeństwie lub utrudnieniu ruchu? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz prawo wjechać na skrzyżowanie przed zapaleniem się sygnału czerwonego? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji postępujesz zgodnie z przepisami, kontynuując jazdę zajmowanym pasem ruchu? Odpowiedź tak. Czy w przedstawionej sytuacji jesteś ostrzegany o przejeździe kolejowym wyposażonym w półzapory? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji możesz rozpocząć wyprzedzanie z prawej strony? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji, podczas postoju na drodze poza obszarem zabudowanym uszkodzonego pojazdu, masz obowiązek umieścić za nim ostrzegawczy trójkąt odblaskowy w odległości 150 metrów? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zawsze zatrzymać pojazd przed przejazdem kolejowym? Odpowiedź nie. Czy ten znak zezwala na wjazd do strefy czystego transportu pojazdem, który jest napędzany gazem ziemnym? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji możesz kontynuować jazdę? Odpowiedź tak. Czy w widocznej sytuacji znajdujesz się na drodze jednojezdniowej dwukierunkowej o czterech pasach ruchu? Odpowiedź tak. W przedstawionej sytuacji na najbliższym skrzyżowaniu zamierzasz skręcić w lewo. Czy musisz ustąpić pierwszeństwa przejazdu pojazdowi nadjeżdżającemu z prawej strony? Odpowiedź nie. Czy w przedstawionej sytuacji odległość znaku ostrzegawczego od miejsca niebezpiecznego wynosi od 150 do 300 metrów? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji skręcając w lewo masz zawsze pierwszeństwo na tym skrzyżowaniu?
Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji wolno ci się zatrzymać przy lewej krawędzi jezdni? Odpowiedź tak. Czy w przedstawionej sytuacji widoczny znak ostrzega o częstych opadach śniegu na odcinku 2 km? Odpowiedź nie. Czy na tym skrzyżowaniu będzie ci wolno zawrócić, gdy zapali się sygnał zielony? Odpowiedź nie. Kierujesz pojazdem na obszarze zabudowanym. Czy w tej sytuacji użycie sygnału dźwiękowego jest zabronione? Odpowiedź nie. Której z tych czynności nie masz prawa wykonać, gdy uczestniczysz w wypadku, w którym są zabici? Usunąć pojazdu z drogi, aby nie utrudniał ruchu. Udzielić niezbędnej pomocy ofiarom wypadku. Wezwać zespołu ratownictwa medycznego. Odpowiedź A. Usunąć pojazdu z drogi, aby nie utrudniał ruchu. Czy holowany pojazd ma wpływ na pole widzenia kierowcy? Nie ma żadnego wpływu na ograniczenie pola widzenia. Tylko podczas wykonywania manewru zawracania na skrzyżowaniu. Ma wpływ na ograniczenie pola widzenia. Odpowiedź C. Ma wpływ na ograniczenie pola widzenia. Jakie musisz spełnić warunki, gdy chcesz przewieźć dziecko na tylnym siedzeniu samochodu osobowego? Przewożone dziecko ma co najmniej 125 cm wzrostu, jest przypięte tylko pasami bezpieczeństwa, gdyż masa i wzrost uniemożliwia przewóz w urządzeniu przytrzymującym. Nie można przekraczać prędkości 40 km na godzinę. Przewożone dziecko ma co najmniej 135 cm wzrostu, jest przypięte tylko pasami bezpieczeństwa, gdyż masa i wzrost uniemożliwia przewóz w urządzeniu przytrzymującym. Odpowiedź C. Przewożone dziecko ma co najmniej 135 cm wzrostu, jest przypięte tylko pasami bezpieczeństwa, gdyż masa i wzrost uniemożliwia przewóz w urządzeniu przytrzymującym. Jakie czynniki wpływają na poprawę pola widzenia? Zwiększanie prędkości pojazdu. Zmniejszanie prędkości pojazdu. Stres kierowcy. Odpowiedź B. Zmniejszanie prędkości pojazdu.
O czym ostrzega świecąca się na czerwono w czasie jazdy samochodem osobowym lampka kontrolna układu chłodzenia? O zbyt wysokiej temperaturze płynu chłodniczego. O zbyt niskiej temperaturze płynu chłodniczego. O zbyt niskim poziomie płynu do spryskiwania szyby. Odpowiedź A. O zbyt wysokiej temperaturze płynu chłodniczego. Jaki odstęp należy zachować podczas wymijania samochodem osobowym innego pojazdu? Bezpieczny, ale nie mniejszy niż 1,5 metra. Bezpieczny, uzależniony od szerokości jezdni i warunków ruchu. Bezpieczny, czyli zawsze taki sam. Odpowiedź B. Bezpieczny, uzależniony od szerokości jezdni i warunków ruchu. Co nazywamy zespołem pojazdów? Samochód osobowy z przyczepą. Motocykl z bocznym wózkiem. Pojazdy silnikowe złączone w celu holowania. Odpowiedź A. Samochód osobowy z przyczepą. Jak osiągnąć najkrótszą drogę hamowania pojazdem wyposażonym w układ przeciwblokujący ABS? Hamując pulsacyjnie. Delikatnie wciskając pedał hamulca. Maksymalnie wciskając pedał hamulca. Odpowiedź C. Maksymalnie wciskając pedał hamulca. Ile czasu jest ważne pokwitowanie zatrzymania przez policjanta prawa jazdy za przewożenie osób w liczbie przekraczającej o 2 liczbę miejsc określoną w dowodzie rejestracyjnym samochodu osobowego? Odpowiedź B. 24 godziny. Jakie jest ryzyko poślizgu pojazdu podczas jazdy w czasie deszczu? Największe w początkowej fazie deszczu. Najmniejsze w początkowej fazie deszczu. Największe w końcowej fazie deszczu. Odpowiedź A. Największe w początkowej fazie deszczu. Czy inspektor transportu drogowego podczas kontrolowania pojazdu, który wykonuje transport drogowy, ma prawo weryfikować dane o pojeździe w centralnej ewidencji pojazdów? Odpowiedź A. Tak, w tym zakresie przysługują takie same prawa jak policji.
Czy wolno ci nakleić na pojeździe znak określający inne państwo niż to, w którym pojazd został zarejestrowany? Tak, bez żadnych ograniczeń. Tak, ale pod warunkiem, że pojazd posiada tablicę rejestracyjną z oznaczeniem PL. Nie jest to zabronione. Odpowiedź C. Nie jest to zabronione.